Witam, witam, witam Was, moi kochani widzowie. Dzisiaj przedstawię Wam w dość krótki sposób plusy i minusy GachaTuba. Jeszcze przed oglądaniem chcę pozdrowić Averin oraz Stire z Discorda za pomoc w tym odcinku. To tyle. PS. Oglądajcie do końca, bo będzie, myślę, że spoko bonus. Pierwszym plusem na pewno będzie dużo utalentowanych oraz oryginalnych twórców. W GachaTubie mamy ich pełno. Od animatorów po twórców rysunków, kończąc na mini-movie i serialach. U mnie na kanale powstały filmy, gdzie polecałam niedoceniane kanały i znalazłam ich już 20, ale planuję jeszcze ostatnią część. Przy okazji zapraszam po obejrzeniu tego konkretnego filmu. Ale niestety jest wielu jeszcze niedocenianych twórców, którzy mają niezbyt wiele uwagi wśród naszego community. Kolejnym dość spoko plusem jest mówienie o ludzkich problemach. Takich jak... Teraz nie mam pomysłu. Ale myślę, że wiecie, co mam na myśli. Na przykład była taka gachatuberka Ichigo, może osoby nagrywającej w ogóle będące na GachaTubie gdzieś w okresie maja ją będą pamiętać. Tworzyła naprawdę dobre mini-movie, gdzie ukazywała problemy. Takie jak różne fobie i w ogóle. I to miało w sobie naprawdę dobry przekaz. Co prawda GachaTube to w większości dzieci, więc też często źle w ogóle to postrzegają, jak na przykład dość popularny temat depresja. Ale jest kilkoro twórców, którym to wychodzi całkiem dobrze. Niech osoba pierwsza rzuci kamieniem z napisem Szums, która nigdy nie poznała nikogo przez GachaTuba i nie utrzymuje do dziś tej znajomości. No ja bynajmniej nie znam takiej osoby. Cóż, kolejnym plusem myślę, że będzie zawieranie nowych znajomości. Poprzez naszą gacha społeczność można naprawdę zawrzeć kontakty, które się utrzymują już przez naprawdę długi czas. Jak bynajmniej w moim wypadku poznałam osobę dla mnie dość ważną poprzez gacha. No, pozdrawiam cię, Natia. Zapewne dużo osób tak miało. Kolejną mocną stroną gacha community myślę, że będzie pozwala młodym osobom odkrywać nowe talenty. Takie jak animacja, rysowanie, tworzenie historii. Tutaj myślę, że nie muszę się rozgadywać, bo raczej każdy rozumie, o co mi chodzi. Czas na ostatni punkt i z nim stawiałam opór, by go tutaj zostawić, czyli rozwija kreatywność. Raczej tutaj każdy mnie zrozumie, co mam na myśli i wie, jakie jest teraz community. Mianowicie każdy od każdego kopiuje i przywłaszcza sobie pomysły. Ale są również wyjątki kreatywne i tak dalej, którzy nie mają problemów z rozwijaniem swojej kreatywności.
Społeczność tworzą ludzie, a ludzie na Gacha Community są dość toksyczni, więc pierwszym minusem będą toksyczni ludzie. Bo niestety większy procent gachatuberów to takie patusy, kidy, które są toxic. I każdy zna przynajmniej jednego takiego kida. O oryginalnych twórców teraz ciężko na GachaTubie, dlatego kolejnym minusem będzie brak oryginalności. Jak sami na pewno wiecie, każdy od każdego zgapia i zwija za to laury. Kolejnym dość wielkim minusem jest sporo dram. Ostatnio powstaje dość sporo dram o w sumie pierdoły, ale nie o tym. Tutaj chcę przytoczyć dramę z Lenem Totali. Tutaj raczej nie muszę tłumaczyć wam, o co w tym chodzi. Ale w skrócie brzydzę się tego człowieka, naprawdę. Myślałam, że w ogóle będzie tak mocna drama na GachaTubie, to jest dla mnie taki szok trochę. Teraz będzie bardziej szczegółowy podpunkt i będzie on dotyczyć Gay Love Stories, a dokładniej zła interpretacja osób homoseksualnych. W skrócie wygląda to tak. Uległy chłopak to uke, ubiera się na różowo, lubi misie, jest dziecięcy i ubiera spódniczki, a drugi to taki typowy bad boy, a czasem nawet ojciec tego uległego. I ten obraz gej dokładniej na GachaTubie jak dla mnie jest obrzydliwy. Znaczy sami geje ja toleruję, ale ta interpretacja gacha. W początku wspominałam o bonusie, dlatego teraz go macie. A więc jest to mój sposób na uratowanie gacha community, ale potrzebuję waszego zaangażowania. Co prawda mały procent raczej się tego posłucha, ale mimo wszystko wolę to powiedzieć. A więc spójrzcie na mój kanał. Jest na nim dość sporo innych formatów, których przeciętnie wśród normalnych gacha filmów nie ma. Dlatego właśnie tutaj zaczyna się mój pomysł, aby tworzyć nowe formaty i nie zgapiać od innych, tylko to dość ciężkie, by wymyśleć. Na przykład XMX YouTube ma teorię czasem na kanale i jest to dość oryginalne. Ja mam topki i tak dalej. Wy możecie wymyślić cokolwiek, co wam wyobraźnia podsunie. Taka podpowiedź, że najlepsze pomysły trafiają się nocą. To by było na tyle. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy spodobał wam się film. Tymczasem ja już was żegnam.